A wy to niby kto?
Znajomi Dextera DeShawn. Czeka na nas.
Yo, Dex, jest tu takich dwóch, mówią, że do ciebie. Tak? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili. Strzelcie sobie po
Tak zrobimy, amigo. O tak. Serce Night City. Słyszysz?
Rogue mówiła, że znasz powietrze.
Jak tętno.
Nic się nie martw, wszystko jest dogadane. Powiedz lepiej, jak z kasą. Kto płaci?
Sixth Street. A co?
Nic, po prostu mam trochę wydatków.
Jeździłam już dla nich. Zrobimy kurs, przeleją kasę.
Jasne, dogadamy się.